Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jest dzisiaj ze mną fajny gość, Jerzy. Jerzy jest z Polish North Team. To jest stowarzyszenie, które działa dla Polonii w Tromsø. Piękne miejsce to wasze Tromsø.
No jest, jest, jest wyjątkowe, dlatego tutaj siedzieliśmy chyba na dłużej i staramy się coś robić.
Mm. Byłam u was zimą, w najkrótszy dzień roku. Pięknie było.
Tromsø trzeba odwiedzić w każdej porze roku, także zima ma swoje uroki na pewno większe niż lato, ale latem, latem też to jest wyjątkowo.
Cisza, spokój. Mm. Jasno macie teraz?
No teraz jest praktycznie cały czas jasno.
Mm. Nie zachodzi słoneczko?
W nocy wstajesz o pierwszej, o drugiej wstajesz i, i, i jest jak w dzień. Także jak ktoś lubi łowić ryby, a szuka wolnych łowisk, to w nocy na pewno są dostępne.
Co ty gadasz, w nocy na ryby?
A jasne, a co? Czemu nie?
Ale tak jak byłam u was, to tak wszystko, miasta na wyspach, w zasadzie dużo, dużo rzeczy się dzieje, trzeba przejechać z mostu na most, z mostu na most.
Ma to swoje uroki. Widoki są niepowtarzalne.
Ja widziałam na twoich, mhm. Widziałam na twoich zdjęciach renifery łażące po mieście.
No, teraz ich wysypało naprawdę dosyć dużo i rzeczywiście czasami aż, aż kłopotliwe, bo utrudniają ruch i chodzą sobie jak, jak chcą. One tutaj są panami.
No jasne. Ale Jurku, prowadzisz stowarzyszenie. To jest stowarzyszenie Polish North Team. E, powiedz mi, czym się zajmujecie?
Głównie zajmujemy się integracją. Staramy się stworzyć tutaj małą Polskę dla, dla ludzi, którzy tutaj przyjechali. Plany i, i założenia tego stowarzyszenia są dosyć poważne i trudne do zrealizowania. No, na razie bazujemy na sporcie, spotkaniach dla dzieci, pikniki, piłka nożna, siatkówka, morsowanie co tydzień, w niedzielę.
Mhm.
Cieszy się bardzo dużą popularnością.
E, jaka temperatura u was panuje?
No jest różnie. W nocy spada do trzech, w dzień jest trzy, obecnie teraz. Woda cztery plus minus.
No proszę, no proszę. My już mamy tutaj lekką wiosnę, a wy jeszcze jesteście zimą.
No, no już powoli robi się zielono, ale jeszcze na podwórkach widać są zaspy.
Okej. Em, organizujecie w najbliższym czasie piknik dla dzieci. Powiedz mi coś o tym.
To już kolejny taki projekt, z którym wychodzimy tutaj do polskiego e, społeczeństwa. Były różne pikniki rodzinne, były wypady plenerowe, jakieś organizujemy ogniska, zimą spotkania na łyżwach, na sankach. Staramy się właśnie dzięki takim spotkaniom jakoś zintegrować tą Polonię tutaj w Tromsø i, i uatrakcyjnić im ten pobyt. Nie wszyscy tutaj są z rodzinami,
E, a skąd... Mhm. Przepraszam, że ci weszłam.
dzieci i rodziny, ale, ale zapraszamy też, jest tutaj dużo singli, którzy nie wiedzą, co zrobić z wolnym czasem, także śmiało do nas, do ogniska.
Mhm. A powiedz mi, jakie są główne atrakcje? Jakie są główne atrakcje tego waszego pikniku dla dzieciaków?
No tym razem przygotowaliśmy kilka takich e, turniejów dla dzieci. Będą też turnieje rodzinne, typu przeciąganie liny, biegi w workach e, na czas e, dla dzieci, e, pokaz latawców wykonanych przez dzieci w domu, bo już wcześniej na grupie uprzedzałem, że, że będzie, odbędzie się coś takiego, także mam nadzieję, że uczestnicy, uczestnicy dopiszą i, i się odpowiednio przygotują do tego spotkania, także rywalizacja będzie na pewno zacięta. Nagrody czekają atrakcyjne w miarę możliwości i myślę, że to będzie fajnie spędzony czas. Trochę muzyki, trochę sportu, kiełbaska, ognisko, może jakieś wafle popieczemy. Chodzi o to, żeby było fajnie, żeby było można wspólnie spędzić miło czas.
Mhm. Okej. Em, Jurku, czyli co? Zapraszamy wszystkich na piknik z okazji Dnia Dziecka.
Zapraszamy jak najbardziej. Wszystkich zapraszamy z Tromsø i z okolic. Kto tylko jest w stanie się dostarczyć, w sobotę dwudziestego dziewiątego maja na godzinę dziewiątą na Kvaløyseta jest e, fajne miejsce, dużo trawy nad wodą, także miejsce będzie super i my postaramy się jako organizatorzy też, żebyście byli zadowoleni. Zapraszamy.
Bardzo ci dziękuję. Do zobaczenia wkrótce.
Pozdrawiam.